Kamienie, które oznaczają wielkość katedry, która tutaj była. Zburzona w tysiąc osiemset szóstym roku, tak jak kończyli program Rzymskiego Cesarstwa, Królestwa Niemiec. szóstego sierpnia w tysiąc sześćset trzecim roku. Szóstym, tysiąc osiemset szóstym roku. W rocznicę urodzin cesarza Karola siódmego wnuka Sobieskiego, Przemienienia Pańskiego. Jego dziadek ufundował w Warszawie Kościół Kapucynów Przemienienia Pańskiego. Kamień węgielny położył szesnastego maja tysiąc sześćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Z tego klasztoru dwudziestego szóstego czerwca w czterdziestym pierwszym roku wywieziono do likwidacji dwudziestu dwóch kapucynów. Programowo. Tego samego dnia od Montelupich wywieziono dwunastu salezjanów J P dwa. Był tam jego proboszcz również. Skutek z Żydami do likwidacji w Auschwitz. We Lwowie była rzeź więźniów w, we więzieniach młotkami. Nie, to się nie da opisać. Jak my możemy dziękować, że nie jesteśmy tego świadkami. Matko Boża Wszechwładna, święty papieżu Benedykcie piątym, który wszystko widzisz, nasz polski święty papieżu Piusie dziesiątym, którego pontyfikat zapowiedział Anioł Stróż Polski trzeciego maja tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku. Tak bardzo potrzeba prawdy. Dla mnie, jako świadka, szczególnie prawdy w tym mieście. Tu był pierwszy kościół, to był klasztor, w którym umarł święty Benedykt piąty. Od tysiąc dwieście czterdziestego piątego roku zaczęto budować olbrzymią katedrę.
Byli w niej polski król Jan trzeci Sobieski z bratem Markiem. Rządziła tu kościołem królowa szwedzka Krystyna. Byli tutaj wnukowie Sobieskiego, cesarz, kardynał, arcybiskup pięciu kościołów. A tutaj mamy Die Zeit, Helmut Schmidt Haus. Tych, którzy byli wybrani przez władców świata na przejęcie rządu. Tak jak pięćdziesiąt lat temu, szesnastego maja, Helmut Schmidt, Żyd z Barmbeku. Jego sąsiadem był Bruno Steckebacher, urodzony siódmego lutego w tysiąc dziewięćset drugim roku. Szef policji w Hamburgu, a potem szef policji w Krakowie. pięćdziesiątą rocznicę urodzin siódmego lutego w pięćdziesiątym drugim roku, kiedy się urodziłam w Gdyni, był z wizytą u swojego przyjaciela w Moskwie, u Andrzeja Wyszyńskiego, który programowo, mając trzydzieści lat, już zaczął swoją misję niszczenia trzynastego grudnia w tysiąc dziewięćset trzynastym roku w Krakowie na ulicy Szewskiej. Scholz. Urodził się w Osnabrück czternastego czerwca w pięćdziesiątym ósmym roku. Były to urodziny w Hamburgu Edgara Glücka w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku. Jako trzeci muszkieter jest Trump Donald. W Nowym Jorku się urodził w czterdziestym szóstym, czternastego czerwca. czternastego czerwca powstało Monachium, założył je Henryk Lew, przodek polskiej królowej. czternastego czerwca w tysiąc siedemset pięćdziesiątym pierwszym roku papież Benedykt czternasty wydał encyklikę o nadmiernej roli Żydów w Królestwie Polskim. Tego dnia w Bonn wnuk Sobieskiego Poświęcił święte schody lwom. Oni wszystko wiedzą, ale Bóg wszystko widzi. Mamy teraz piątą przepowiednię z Lourdes. Właściwie jest Nevers, gdzie urodziły się dwie polskie królowe, o których się zapomniano. I gdzie otruto szesnastego grudnia w tysiąc sześćset siedemdziesiątym drugim roku polskiego króla, kardynała Jana Kazimierza. Wszyscy teraz są w Ojczyźnie Niebieskiej. Modlili się za nich. Kto się za nas będzie modlił? Ja go teraz. Musimy pełnić wolę Boga, Ojca naszego, który objawił się Eugenii Ravasco pierwszego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku.